Koło drugiej w nocy widzieliśmy całkiem niezły pościg, jak z filmów akcji, z Louisem de Funès co najmniej. Pędził Trabant z jednym światłem, a za moment za Trabantem karabinieri przemknęli. Nie minęło z pięć minut i już karabinieri jechali trzydzieści na godzinę, a pięćdziesiąt metrów za nimi skruszony Trabant wracał.
Już? Dobra. Chciałam powiedzieć, że się bardzo stresuję, bo tym razem nie ma w ogóle ze mną Adama i będzie mi bardzo, dużo trudniej nagrać jakikolwiek film, więc jeśli coś mi nie wyjdzie, to wszystkie pretensje są do mnie. Po raz kolejny mam zaszczyt jechać w Złombolu z moją ulubioną ekipą Sztrucle z Opela.
Moje zadanie jest dalej takie same. Jestem kapitanem i jestem głównym mechanikiem przed Złombolem, a głównym mechanikiem w trakcie Złombolu jest Radek.
Teraz Radek, musisz coś powiedzieć. Musisz wyjść na szczęśliwego.
Tak?
Ale to nie wyglądasz. <laughs> A teraz piękny uśmiech do kamery, bo wszystko widziałam. Mam wrażenie, że tym samochodem tylko się jedzie w jedną stronę i już się nie wraca.
<laughs> Nie, nie. To już nie pierwszy mój Złombol i po prostu szukałem samochodu, który byłby pakowny.
E, najbardziej boimy się tego, że ogłuchniemy.
Ja po prostu lubię jeździć motorem od małego. A wcześniej jeździłem Japonią za granicę, ale tu już mi się znudziło, wiesz? Bo nie ma, nie ma tej nutki szaleństwa.
Czy to jest w ogóle do wytrzymania?
Z tego co wiem, to nawet kolegów w Trabancie boli tyłek, także wiesz, to jest nieuniknione.
Dowiedziałam się trzy dni temu, że coś takiego jest.
I jak tu się znalazłaś?
Koleżanka mnie wepchnęła.
I chciałam powiedzieć, że najmniej miejsca to zostało na ciebie w tym samochodzie.
Podobno to jest najlepsze miejsce i że najwięcej.
Samemu to trochę po gejowsku, więc <laughs> wzięliśmy koleżankę.
Wzięliśmy koleżankę. Pociesza nas w czasie jazdy.
Prędkość marszowa naszej Nysy w ubiegłym roku pięćdziesiąt na godzinę powodowało, że mimo iż wyjeżdżaliśmy pierwsi, to przyjeżdżaliśmy po imprezie, kiedy wszyscy już spali, byli bardzo, bardzo zmęczeni.
Bardzo.
Tak. Samochód na Złombol musi jechać minimum siedemdziesiąt na godzinę, wtedy jest szansa uczestniczenia w życiu towarzyskim i rozrywkowym tej imprezy.
Nieważne co za ile, kto komu bije brawa, wesoła ferajna i dobra zabawa. Nieważne co za ile, komedia czy dramat, wesoła ferajna i dobra zabawa.
Ten wyjazd ogólnie wpisuje się w ogólne nasze charaktery, że uwielbiamy spontany, brak organizacji, nie wiemy gdzie śpimy, nie wiemy co będziemy zwiedzać.
Kazał mi. Chłopak zmusił mnie. Powiedział, że koniec naszego związku, jak nie pojadę.
Taka jest prawda, no nie jestem zbyt dobry, nie powiem gdzie.
O, o, mamo, oglądaj!
Nieważne co za ile, kto komu bije brawa, wesoła ferajna i dobra zabawa. Nieważne co za ile, komedia czy dramat, wesoła ferajna i dobra zabawa.
Tym razem przyjęliśmy taką inną taktykę dojazdu do mety. Zebraliśmy się w grupę różnych samochodów i niestety to chyba nie był najlepszy pomysł, dlatego że minęło już chyba z sześć godzin od momentu startu, a my przejechaliśmy dopiero dwieście kilometrów.
Nie da rady. Chyba będzie to.
Nie wiem, korek od oleju chłopaki zgubili, najwidoczniej. Więc obetniemy puszkę i zrobimy wieczko.
Grupa ma swoje plusy, bo jest raźniej i tak dalej i się trzymamy razem, jest fajnie, okej, na drodze. Z tym, że jednak grupa jest trochę mało zorganizowana, jeżeli chodzi o zbieranie się z postojów, jest dużo postojów.
Po trzystu czterdziestu kilometrach i w tym dziewięciu godzinach jazdy dojechaliśmy na kemping.
Kotlety schabowe, sztuk dwanaście, pyszny słoik kiszonej kapusty. To się gotuje na Złombolu. Tak, między Bogiem a prawdą to się odgrzewa, nie gotuje.
Adam, chciałam Ci powiedzieć, że chyba udało nam się zrobić e, dobry film, ponieważ e, idąc alejką między czterystoma samochodami, to wszyscy mówią, że albo tu są tylko dlatego, że oglądają nasz film, albo że było to też dla nich jakby inspiracją na e, nową przygodę.
Kochana Terenwizjo, gdyby nie wy, to nas by tutaj nie było.
Cały czas pojechaliśmy dlatego, że trzymaliśmy się twojego filmu. Oglądaliśmy chyba go z piętnaście razy.
Ten filmik sprawił, że stwierdziliśmy, że musimy po prostu pojechać na kolejną edycję.
Zapragnęliśmy tego samego, takich samych emocji, yy, takich samych relacji z ludźmi.
Takiej samej zabawy?
Gdy tak wspominam ten miniony czas, jak dobrze, że to nie poszło w las. Dużo bym dał, by przeżyć to znów. Wehikuł czasu, no to byłby cud.
Ja w zeszłym roku widziałem reportaż ten, który zrobiłaś. On się znalazł na Joe Monster i podesłałem to ojcu.
Ja sugerowałem, żeby się to stało za rok, bo mówię, trzeba kupić samochód z jakimś wyprzedzeniem, trzeba go przygotować. No zostałem zaskoczony, że samochód już jest. dwadzieścia kilometrów przed Sosnowcem się rozsypał, o północy go prawie musiałem ściągać, no a potem się przez miesiąc czasu z nim użerałem. Jak nie jedno to drugie, jak nie jedno to drugie.
Rozebrał go cztery razy przed wyjazdem, silnik pięć, zużył siedem uszczelek pod głowicę, pół litra silikonu. Jest uszczelniony, jesteśmy.
I oby Pan Bóg pozwolił, żeby to szczęśliwie dojechało <laughs> w tej we w te.
Właśnie, panie reżyser, tutaj zapraszamy na śniadanie. Pyszne kromki z pasztetem. Pomidor się nawet znajdzie.
Fajnie jest być osobą rozpoznawalną, bo wszyscy mnie karmią na tym obozie.
Pani z T V N-u czy z jakiej stacji?
Bez pasztetu jechała, dlatego.
A mało tego, jeszcze mi nawet dają alkohol za darmo.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Takie piękne palmy są tylko we Włoszech. Udało nam się bez żadnych, ale to żadnych usterek dojechać na miejsce. Ja dzisiaj sobie zrobiłam taki trochę eksperymentalny dzień e, i postanowiłam przesiąść się do innej ekipy, tylko po to, żeby sprawdzić sobie, czy ludzie ze Złombola są tak życzliwi i dzielą się różnymi rzeczami, które mają w swoich samochodach. I w ogóle z tym nie było żadnego problemu, e, więc sądzę, że można udać się na Złombola, przesiadać się od samochodu do samochodu i nawet nie wziąć własnego jedzenia.
Ale pysznie wygląda. Przyszłam, y, bo słyszałam, że macie bardzo y, fajny jakby patent na... Y,
Mamy.
Stopa.
Mamy.
Na stopa. Musicie mi to wyjaśnić.
Tutaj. Nie, jak wciskamy hamulce, to wciskamy od przycisk.
Musimy jedno, Jednocześnie.
Wciskamy i jest, wtedy mamy stop.
Umysł ludzki nie zna granic.
Jedyne, co nie działa w tym samochodzie, to niestety nie, nie działa nam ta lodówka, bo nam nie chłodzi.
Zauważyłam, że pewne cechy osób i charakteru są przypisane jakby do aut. Na przykład w Żukach jeździły osoby, które bardziej lubiły imprezować i wymyślały naprawdę przeróżne rzeczy. Cieszę się, że do Was wróciłam.
Dlaczego? Co się działo w Żuku?
Gdzie ta renia przynieść woda?
Wiecie, co oni robią? To nawet w głowie się nie mieści.
Gdzie ten żuczek wymarzony wsta? Gdzie te wszystkie Polski za nami? Gdzie ten Loret?
Tam żuk
przed nami?
To oni mają zdrowie, nie tak jak my.
Ja uważam, że naprawdę trzeba przemyśleć swoją ekipę, zanim wyjedzie się na Złombola.
No, jak się źle trafi. Znaczy trzeba się dograć generalnie, nie?
Wszyscy powinni spożywać dużo napojów alkoholowych, kończyć imprezę o trzeciej, a później spać do dwunastej jak ludzie.
I tak nie wyglądamy tak źle.
Prawie jestem przytomny.
Niestety, ku mojemu zaskoczeniu i no niezadowoleniu muszę przyznać, o godzinie szóstej dziesięć już zaczęły się pierwsze szmery, pierwsze trzaskania drzwiami i pierwsze takie szurania.
A wiecie, jakie jest cudowne uczucie? Obudzić się na kempingu, na którym są palmy?
O godzinie ósmej do tego szurania dołączyli moi współspacze, co już mnie totalnie załamało i spowodowało, że też musiałem wstać.
Jakie chcecie kanapki z czym?
Więc to mi się nie podoba. Jeśli będą to oglądali organizatorzy, proszę wprowadzić do regulaminu, że po pierwsze, cisza nocna trwa minimum do godziny ósmej. Reszta mi się podoba, oprócz naszego przepalonego bezpiecznika.
Czuć, że jest to męska impreza, bo jesteśmy w znacznej mniejszości, ale nie ma z tym problemu. Raczej czujemy się przez to może jakoś wyróżnione, wszyscy nam pomagają.
Trąca to może tak zwaną w cudzysłowie męską przygodą, że e, robimy coś właśnie w taki sposób bardzo surowy, bardzo e, bezpośredni, spontaniczny. Może to być troszeczkę w sprzeczności z typowymi cechami kobiecymi, którymi są właśnie uporządkowanie, planowanie.
Szczerze to nic nie robię. Tutaj mam takiego, który robi wszystko za mnie.
Nawet śniadanie właśnie. Dostałam śniadanie. No ja czasem umyję naczynia.
Nasza rola jest taka, żeby wspierać, pomagać, żeby się nie denerwowali, że będzie dobrze i w ogóle, bo oni bardzo, że tak powiem, przeżywają to, jak się auto psuje. I bardzo się denerwują od razu i są bardzo źli i wtedy nie należy do nich podchodzić, tylko wspierać.
Moja żona nie będzie zła. Niech się bawi w Warszawie dobrze.
Pozdrawiamy nasze żony i nasze dzieci.
Ja już tęsknię za swoją żoną.
O, i ja też, ja też.
I za I za swoim synem.
Ja też.
I to nie jest Wyreżyserowane, to jest szczera prawda.
ja też.
Żono, tęsknię za tobą.
Oh, I, well, I'm, I'm a friend of old cars. I love old cars. The older, the better. And I know many of these cars, and I'm impressed that the old cars that cost less than one thousand zloty can drive this long distance also. That's excellent. I like that. I wish you a pleasant stay in Monaco and then a good time in Spain, right?
Yeah. Okay, thank you.
Okay, sure.
To taka fajna impreza, a dzięki której możemy dużo zrobić dla innych.
Zbieramy kasę dla dzieciaków, udostępniamy powierzchnię reklamową darczyńcom, tak? A przy okazji mamy świetną zabawę, jeździmy w fajne miejsca.
Każdy ma darczyńcę i to ludzie nawet byli w stanie uzbierać naprawdę spore kwoty. Wydaje mi się, że jakby jest w Polsce spory odłam ludzi, którzy są w stanie dzielić się pieniędzmi.
Nieraz się spotykałam z takim przeświadczeniem, że mimo iż tłumaczyłam, o co w tym chodzi, to ludzie i tak jakby, a skąd wy na to macie pieniądze? Zadawali takie pytania. Mówimy, no sami sobie to fundujemy. No, pieniążki, które zbieramy, to absolutnie nie są dla nas.
Zobacz, zobacz, jaką mamy piękną nyskę. Wszystko, wszystko zawdzięczamy oczywiście wszystkim tutaj jest zgromadzonym, to musisz też uwiecznić. Słuchaj, jak mówisz gościowi, że prawdopodobnie do Katowic nawet nie dojedziesz, nie pozyskasz naklejek tych startowych, a on mówi, słuchaj, super, super, macie coś tam, to wiesz. Dla niego jest to fajne, że my chcemy coś zrobić innego, nie siedzisz pod sklepem, nie wiem, nie pijesz, wiesz.
Uważamy, wszyscy chyba mogę to powiedzieć za całą naszą grupę, że idea Złombol jest genialną ideą, ponieważ łączy ludzi, którzy są bardzo pozytywnie zwariowani.
Złombol jest największą imprezą charytatywną, która ma charakter rajdowy na świecie, więc to powinno świadczyć samo za siebie.
Dojechaliśmy do romantycznej Wenecji i bardzo w romantyczny sposób popsuł nam się Polonez.
To nie ma zagadki, po prostu Polonez musi jechać, on nie lubi postojów. Zaczął kaszleć, jak chcieliśmy go zostawić na parkingu na parę godzin. On musi po prostu cały czas pracować i jechać.
No, on nie lubi sam
On nie lubi.
Nieważne co za ile, komedia czy dramat, wesoła ferajna i dobra zabawa.
Awarie muszą być, ale delikatne, takie, żeby dało się naprawić.
Zaczęliśmy kiepsko od wymiany sprzęgła, ale nie poddajemy się.
Spadł nam pasek z alternatora, Kleiliśmy chłodnicę, tak, bo nam ciekła.
Chłodnicę kleiliśmy.
Zgasło nam auto, nie było wiadomo czemu. Okazało się, że dostajemy lewe powietrze, a to jest diesel po prostu.
Turek chciał mnie zepchnąć z autostrady, bo jechałem wolniej niż on.
Nieważne co za ile, komedia czy dramat, wesoła ferajna i dobra zabawa. Nieważne co za ile, kto komu bije brawa, wesoła ferajna i dobra zabawa. Nieważne co za ile, komedia czy dramat, wesoła ferajna i dobra zabawa.
Jak to przystało na zorganizowaną załogę, dzisiaj zakupiliśmy klucz do kół na stacji.
<laughs> dwa tysiące sto kilometrów po wyjechaniu od domu.
Ej, no dobra, ale to nie macie żadnego sprzętu do naprawy samochodu?
Nic nie mamy. Nie, Nic nie mamy, bo to jest Trabant, to jest niemiecka produkcja, to ma dojechać, doje, odpalić, jechać i dojechać. Albo się jedzie dobrym autem, albo się jedzie złomem, no. My jedziemy niemieckim autem, no. A co tu się może popsuć, no?
Słuchajcie, no nie wiem, za, za skrzynię naszą wypijmy.
Coś się przypala, kurna, szybko, no.
No właśnie, coś się pali, kurwa.
Przypalone kotlety w sosie.
Wypijmy za to, żeby, żeby skrzynia działała jutro, no.
Będzie działało.
Będzie, no będzie druga, nie?
Będzie, będzie działała, będzie się działo.
Dzisiejszy dzień najgorzej z nas wszystkich przeżył Mateusz. E, dlatego, że wczoraj naprawiał e, dość dużą liczbę e, samochodów i wrócił naprawdę bardzo późno, a że każdy był mu bardzo wdzięczny za pomoc, to poczęstował go e, różnymi specyfikami.
Ta nie nakręca mi naprawdę, bo mam takiego kaca, naprawdę, to, to jest bardzo nie P R-owe, jak mi teraz nakręcisz. Naprawdę, to jest tak strasznie nie P R-owe.
Musisz założyć dredy na twarz.
No.
Wyglądam tak dlatego, że nie mogłam znaleźć szczotki do włosów rano. W tym samochodzie nic nie mogę znaleźć, bo chłopaki ciągle coś przekładają. Jak nie z prawej, to na lewą, jak nie z lewej, to na prawą. Dzisiaj już mamy przedostatni dzień naszej podróży. A właśnie chciałam dodać, że dzisiaj są moje urodziny i właśnie spełniam swoje marzenia, bo powoli zaczynamy dojeżdżać do Hiszpanii. Są to dwudzieste piąte moje urodziny.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Cały ten wyjazd dostałam, powiedzmy, że na prezent urodzinowy od Adama, za co mu bardzo dziękuję, bo chyba to był najlepszy prezent, jaki można sobie wymarzyć na swoje urodziny.
W życiu dróg wiele jest, którą wybrać, jak iść, nie wiemy.
Każdej z nich inny cel, inna trudność i sens. Czy dojdziemy? A Bóg map nie rozdaje, Bóg map nie rozdaje, nie wiesz, dokąd iść. A Bóg czasu nie mierzy, Bóg czasu nie mierzy, nie wiesz, czy ci wystarczy sił.
Dojechaliśmy, przejechaliśmy prawie trzy tysiące kilometrów. I co, czy warto marzyć i spełniać swoje marzenia?
Życie jest zbyt kruche i zbyt krótkie. Każda chwila przeżyta pozytywnie daje człowiekowi satysfakcję. Nawet szaleńczy rajd starymi samochodami przez pół Europy to jest coś, czego, czego się nie przeżywa na co dzień. To nie jest normalne.
Idziemy korzystać z naszej złombolowej mety.
A Bóg map nie rozdaje, Bóg map nie rozdaje, nie wiesz, dokąd iść. A Bóg czasu nie mierzy, Bóg czasu nie mierzy, nie wiesz, czy ci wystarczy sił. Na wędrowanie, na wędrowanie. Mówię tobie, wiarę miej, w drodze swojej nie ustawaj, żebyś doszedł dokąd chcesz. Niech marzenia staną się twoją nocą, twoim dniem, głosem serca w życiu kieruj się.
Dla mnie satysfakcją nie jest to, że dojechaliśmy do mety i siedzę na tej cudownej plaży, ale to, że nasza relacja była inspiracją dla setek ludzi i dzięki nam mogli doświadczyć, jak fantastyczną i cudowną przygodą jest Złombol.
Oczywiście został jeszcze powrót do domu, ale to jest już detal. Skoro już tu dojechaliśmy, no to czemu nie z powrotem?
Jestem, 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 co się stało, co się stało?
Ty jesteś hiena sens, sens, sensacji.
Żartuję. Przecież nie mogło być tak pięknie. Widzicie moją minę? pięćset kilometrów przed Wrocławiem poszła nam uszczelka pod głowicą. Nie mamy oleju w silniku. No i co? Czas to naprawić i wracać z powrotem na trasę. Już nie wiem, z czego się śmieję, szczerze mówiąc, bo coś czuję, że może być gorąco. <laughs> Ale chyba jeszcze do mnie to nie dociera.